Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jestem M X Origami i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takie domino. Zapraszam na poradnik. Do zrobienia takiego domino będziemy potrzebowali takiej jednej kostki, czyli moduł, modułów. I żeby zrobić taki moduł, potrzebujemy kartki. Moja ma wymiary siedem na siedem centymetrów. I na początku kartkę składamy wzdłuż dwóch przekątnych. Następnie każdą z krawędzi przykładamy do linii zgięcia, których przed chwilą zrobiliśmy. I gdy jesteśmy już przy ostatniej, gdy już przyłożymy krawędź do linii zgięcia, to ostatniego już nie odginamy. I teraz w, w bocznych kwadratach, czyli tym, tym, tym oraz tym kwadracie, musimy zrobić im przekątne. Czyli tą krawędź przykładamy do tej krawędzi Tak samo robimy tutaj. Tutaj też tak samo. I tutaj też tak samo. I teraz te obie krawędzie przykładamy tutaj do tych linii zgięcia. Oczywiście tu też tak samo robimy. I teraz wzdłuż już wcześniej zrobionych linii zgięcia zaginamy tutaj do tej środkowej linii zgięcia. Czyli robimy to tak. I teraz rozginamy sobie to troszkę. Tak. I nasz jeden klocek domino jest gotowy. Teraz, żeby domino nam się rozwalało, to tutaj mamy jedną warstwę na górze, a tutaj na dole mamy dwie warstwy. I tutaj, gdzie na górze są dwie warstwy, musimy po prostu je postawić, żeby one były na górze. A ta z jedną warstwą, żeby podpierała się na podłodze lub biurku. I teraz bierzemy sobie miarkę. Najlepiej, żeby miała ona pięć centymetrów, tak jak moja. Możemy sobie ją wyciąć albo odmierzyć linijką. Stawiamy sobie jeden klocek i odmierzamy właśnie tą miarką. I tutaj stawiamy kolejny klocek.
Następnie przestawiamy. I tutaj tak samo bierzemy następny klocek. I w końcu utworzy nam się coś sensownego, gdy zrobimy dużo takich modułów. I możemy się tak bawić w nieskończoność. Może to się czasami nie przewracać, bo to nie są normalne klocki, ale nie przejmujcie się tym. Może to się Wam udać, nawet za pierwszym razem. No właśnie jak teraz. Może trzeba mniejszą miarkę robić. Może większą. Nie wiem, nikt nie wie. Więc to koniec. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego poradnika.